To jest absolutnie świeży program. Mimo wakacji my podróżujemy i także przedstawiamy wam rzeczy z ostatniej chwili niemalże. Wenezuela. Wenezuela, kraj leżący w Ameryce Południowej ze stolicą w Caracas. Kraj, do którego zaglądamy nieczęsto, zwłaszcza teraz, kiedy tym krajem rządzi, no można powiedzieć, socjalistyczny prezydent, obiecujący różne rzeczy swoim obywatelom. Ale trochę ma za co, bo pamiętacie, ten kraj ma ropę naftową i sami sobie takiego prezydenta wybrali, bardzo go kochają i szanują. Wenezuela to także to, co puszcza oko do turystów, a więc przepiękne dorzecze rzeki Orinoco, przepiękne dżungle, które starają się już wpuszczać turystów, przepiękne wybrzeża, plaże, to wszystko obejrzycie w piątej części podróży z Jurkiem Owsiakiem, wtorek godzina szesnasta trzydzieści, Wenezuela. Można sobie wymarzyć piękniejszą plażę niż ta. Bardzo ładna trawa i palmy, które tylko widzimy nieraz na tapetach, które lubimy oglądać w zimowe dni w naszych mieszkaniach, biurach albo biurach podróży. Tutaj jest jakby esencja tego wszystkiego. To, co widzieliśmy z okna, teraz ciepłe morze. Za moment wsiadamy na łódkę i płyniemy, płyniemy Morzem Karaibskim, ponieważ gospodarze chcą nam pokazać jedno bardzo piękne miejsce. Teraz taka naprawdę namiastka czegoś dzikszego. Zdajmy sobie sprawę, że to jest tylko namiastka, tylko troszeczkę w głąb ogromnego dorzecza, jednego z największych na świecie, rzeki Orinoco. Jednego z największych. Całe dorzecze ma powierzchnię Belgii, a więc my tylko dotkniemy dosłownie milimetra tego wszystkiego. Trzeba być bardzo doświadczonym, aby prowadzić łódź, aby nią kierować. Zawsze jedna osoba z przodu, druga trzyma silnik. I przepiękne ptaki, które później, jak się okazało, towarzyszyły nam podczas całej naszej podróży. Rzeka coraz szersza i jest nasz kamp. Kiedy kręciliśmy film, najgłośniejszy film Polski Przystanek Woodstock, pamiętam, że mieliśmy duży dylemat, które zespoły zagrają na filmie, a które nie mogą zagrać. W pewnym momencie był najeszcze większy kłopot, które zespoły zmieścimy, a które zespoły wypadają, ponieważ czas nie jest z gumy. Jednym z takich zespołów, który wypadł na wizji, a więc jego koncertu nie było, nie było chociaż jednego utworu ze sceny, był zespół Dzioło. Ale żeby jakoś im to wynagrodzić, to Ich sztandarowy numer Głowa w chmurach poszła, kiedy leciały napisy na filmie Najgłośniejszy film. I dzięki temu dźwięk pozostał. Teraz naprawiamy to wszystko i zapraszamy Was na koncert zespołu Dzioło, czyli wakacyjna muza, czwarta godzina szesnasta trzydzieści. Muzyka ska, muzyka reggae, muzyka pogodna, muzyka ludzi, którzy nie są z dużego miasta, ale tworzą bardzo przyjacielską muzę. Czwarta godzina szesnasta trzydzieści. Przed Wami w muzie wakacyjny zespół Dzioło. Wywiad z muzą, wywiad z muzą, zapraszam tutaj muzyków, rozmawiamy z muzykami najczęściej, kiedy kończy się ich koncert, a więc tak na świeżynki, abyście mogli także posłuchać, co się dzieje obok nich, jak ta muzyka szła, co potem mówią po tym koncercie. Tym razem zapraszamy Was na dwa bardzo ciekawe materiały. Pierwszym jest Metalmania z dwa tysiące ósmego roku, a więc Metalmania, która się odbyła dosłownie teraz w Spodku, ściąga ogromny tłum ludzi, którzy są zdecydowanie ubrani podobno. Tak sobie myślę, że gdyby w nich wszystkich wejść w stroju pomarańczowym, to by się dopiero działo. Byłbym jedyną taką osobą, która miałaby sobie, na sobie coś kolorowego. Czerń przeważa czerń. Ale z Metalmanii, koncertu, który ma ogromną ilość fanów, przekazuję wam transmisję. A teraz w drugim materiale cofniemy się do końca dwudziestego wieku, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Przepiękny, bardzo ładny, bardzo emocjonalny wywiad z zespołem Acid Drinkers. Mało tego, wywiad z zespołem Acid Drinkers w ich ym, pierwotnym składzie, a więc między innymi z Licą. Co wtedy opowiadali, o czym wtedy mówili, jak bardzo się zmienili w ciągu tych dziesięciu lat, ocencie sami. Czwarta godzina dwudziesta trzydzieści w naszym programie wywiad z muzą, spotkanie z Metalmanią i zespołem Acid Drinkers.
Walking forward, man, I will night today. And I never lost one In the fluffing, worry about the way, things like a bird. People keep on turning.
Mi się zawsze kojarzyło z koncertami miłość, przyjaźń, muzyka. Miłość? Tak. Jak się czasem rozejrzeć za sceną, ludzie uprawiają miłość i to jest w porządku. Przyjaźń jak najbardziej. Jeśli grywałem koncerty Miłość, przyjaźń, muzyka, to praktycznie wszyscy tam byli bardzo przyjaźnie nastawieni, oprócz tego, że było tam mnóstwo kumpli. A muzyka była tam ca- cały czas.
Jarocin, Jarocin, Jarocin to pozycja, którą bardzo lubicie i często nam mówicie, że cokolwiek byśmy poka- pokazali, nawet zdjęcia robione aparatem druh, też by się wam to podobało, ponieważ czasy minęły bezpo, bezpowrotnie. Na szczęście yy, mamy troszeczkę filmu, mamy trochę materiałów. Tym razem zapraszamy was na super, na super dwa koncerty. To są naprawdę perełki w naszych zbiorach. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. Na scenie, uwaga, zespół Proletariat i Kobranocka. Zespoły, które w tym czasie były mistrzami swojego gatunku, uwielbiane absolutnie przez publiczność, yy, puszczane przez nielicznie, nieliczne rozgłośnie radiowe i czuje się to wspólne takie zazębienie, publika kochająca swoich artystów, artyści kochający to, co robią, a więc w poniedziałek o godzinie dwudziestej trzydzieści Jarocin tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa, Proletariat i zespół Kobranocka.
Co wpada do głowy, pokazuję na próbie chłopakom, robimy. Jeżeli nam się wszystkim podoba, akceptujemy, gramy, nagrywamy i koniec. Nie, nigdy w życiu nie działaliśmy z jakąkolwiek premedytacją pod radio, pod radio, pod telewizję, wiesz. I tak będzie do końca świata i prawdopodobnie o jeden dzień dłużej jeszcze.
Piszę do ciebie list z poligonu. Piszę do ciebie po śmierci.